Poranek nad Prowansją budzi się powoli. Lawendowe pola rozciągają się aż po horyzont, a ich zapach wypełnia powietrze spokojem. W ogrodzie cicho poruszają się lniane zasłony. Wiatr niesie ze sobą wspomnienia letnich dni. Na drewnianym stole biała ceramika lśni w porannym świetle. Półki wypełniają koronki, ręcznie pisane notatki i suszone zioła. W tym świecie czas płynie inaczej. Wolniej, łagodniej. To miejsce, w którym piękno tkwi w prostocie, a każda chwila zasługuje, by ją zatrzymać. Kolekcja Provence to zaproszenie do stworzenia czegoś więcej niż dekoracji. To opowieść, którą opowiadasz własnymi rękami. Zatrzymaj kawałek Prowansji w swojej pracy i pozwól, by pachniała lawendą.